Marek Zegadło, sklep internetowy Stół plus Krzesła. Dzisiaj część druga o olejowaniu. Poprzednio opowiadałem Wam, jak przygotować meble drewniane do olejowania. Konkretnie tutaj do dyspozycji mamy stolik kawowy w całości wykonany z drewna dębu. Pokazałem, jak go przygotować, czego potrzebujecie. Dzisiaj zajmujemy się już stricte olejowaniem, więc szybciutko, czego potrzebujemy. Przede wszystkim oleju, jakiegoś oleju, w tym przypadku mamy woka, olej, do tego pędzel, będziemy pędzlem olejować. Taka praktyczna rada, ja mój pędzel do olejowania trzymam zawinięty w szmatę. Mam szmatkę, gdzie sobie zawijam ten pędzel i całość zawijam w kawałek streczu, w kawałek folii, w reklamówkę, tak aby ten pędzel Wam nie wysychał, bo wiadomo, musielibyście codziennie kilka pędzli zużywać, a tak to mamy taki pędzelek, tak zapakowany jest ekstra. Dodatkowo ja mam takiego pada do wcierania oleju. Wy, jeżeli nie macie takiego pada, można kupić kostkę ścierną. Jest to kawałek kostki o granulacji trzysta dwadzieścia czterysta. Albo taki pad do wcierania, albo papier ścierny na kostce trzysta dwadzieścia czterysta. Następnie kawałek szmaty. Szmata musi być taka, żeby yy, nie zostawiała włosków, czyli jak coś wycieracie, to żeby się nie rwała, tak? Żeby się nie, nie, takie frędzle nie zostawały, bo wtedy te frędzle przyczepią się, przykleją się do yy, powierzchni blatu, do tego oleju, tak zostanie niezbyt estetycznie. I na samym końcu pad polerski, bez problemu można go dostać. Ja jak Wam tu pokazuję, wszystko jest, wszystko jest na krążkach, dlatego że normalnie to podłączam do wiertarki kątowej albo zwykłej i to poleruję. Tutaj będziemy robić to ręcznie. Jeżeli ktoś z Was w domu ma takie urządzenie, to oczywiście można sobie ułatwić sprawę, zmechanizować. Jak nie, bez problemu można to zrobić przy użyciu e, siły własnych mięśni. Jedziemy. Olej musi być wcześniej wymieszany. Udało się otworzyć puszkę. Można przystępować do pracy. Jeszcze dwie y, szybkie porady praktyczne. Ja to robię w takim miejscu, gdzie mogę, można, mogę sobie wszystko dookoła brudzić, natomiast jeżeli będziecie robili to w domu, no to wiadomo, warto jakąś tekturę y, rozłożyć pod meblem, nad którym pracujecie, dlatego że olej jest gęsty, no ale w ferworze pracy może coś tam kapnąć. Druga sprawa, jakieś rękawiczki też by się przydały, zwykłe gumowe najlepiej, bo one po obrudzeniu praktycznie są do wyrzucenia. I cóż, przystępujemy do pracy.
Pamiętajcie, nakładamy olej wzdłuż rysunku drewna, czyli wzdłuż włókien, raz obok razu. Dosyć grubą warstwę, dlatego że nadmiar tego będziemy ścierali potem i wcierali. Czyli będziemy robili to troszkę inaczej niż pokazywałem Wam kiedyś, jak też pracowałem nad tym stolikiem. Zobaczycie różnicę, zobaczycie inną technologię. Czyli raz obok razu, dosyć gruba warstwa i jedziemy. Udało nam się zaolejować, e, zaolejować zarówno blat stolika, nogi, półkę pod spodem. Tak jak widzieliście, zostawiliśmy to na dwadzieścia minut. dwadzieścia minut, aby olej miał czas wejść w głąb drewna. dwadzieścia minut, jeżeli jest taka temperatura dwadzieścia stopni, to jest ok. Jeżeli temperaturę macie niższą, wiadomo, ten czas musicie, musicie wydłużyć. Do dalszych prac postanowiłem użyć jednak rękawiczek, żeby chroni-, chronić dłonie. Bo cóż to my będziemy robili po tej, po tych dwudziestu minutach przerwy? Tak jak wcześniej mówiłem, będziemy olej wcierać. Ja go będę wcierał specjalnym padem do wcierania. Wy, jeżeli nie macie takiego padu, użyjecie yy, papieru ściernego na gąbce, najlepiej na twardej gąbce trzysta dwadzieścia czterysta i wzdłuż włókien jedziemy, wcieramy ten olej. Idzie nam bardzo dobrze, idzie nam bardzo dobrze, udało się olej wetrzeć. Jeżeli macie taki plastikowy pad do wcierania, to po prostu go odrywamy, możecie go oderwać i umyć pod wodą. To następnym razem też będzie Wam służył. Jeżeli papier ścierny, no to wiadomo, jest do wyrzucenia. Plastikowy pad do umycia pod wodą, bo oczywiście to są oleje naturalne. Co teraz robimy? Teraz musimy wytrzeć nadmiar oleju z blatu, z nóg, z półki, zewsząd. Wycieramy, wycieramy i następnie polerujemy za pomocą białego pada. Dlaczego białego? No bo tutaj mamy bezbarwne, więc żeby ewentualnie jakieś farfocle jak zostaną, to żeby nie były bardzo widoczne. Biały pad. Odnośnie wszystkich rzeczy, które używacie, które mają kontakt z olejem, pamiętajcie, że te oleje są łatwopalne.
Dlatego jeżeli taką szmatę, jak komuś przyjdzie wrzucić do głowy, przyjdzie do głowy, żeby wrzucić do pieca, to ona wybuchnie w tym piecu. Nie jeden zakład stolarski spalił się właśnie od takich szmat i pamiętajcie, jak to zabezpieczyć? Torebka plastikowa, wrzucacie tą szmatę do torebki plastikowej i zalewacie wodą. I dopiero tak bezpiecznie możecie gdzieś to wyrzucić. No gdzieś, czyli do odpadów przemysłowych i tyle. Wygląda to wszystko całkiem nieźle. Nabrało ładnego połysku. Tak jak widzieliście, najpierw użyłem pada do wcierania, potem szmatą zebraliśmy cały nadmiar oleju, potem filcem do polerowania zostało to wypolerowane. Musimy odczekać dwadzieścia cztery godziny. Po dwudziestu czterech godzinach zobaczymy, czy mebel cały czas jest ładny, cały czas się błyszczy, czy jednak yy, drewno wchłonęło dużą ilość oleju i będziemy musieli jeszcze raz powtórzyć ten proces, czyli yy, olejowanie pędzlem, wcieranie oleju, zebranie nadmiaru oleju szmatą i na końcu polerowanie. Ale tego się dowiemy dopiero jutro, tak więc czekamy. Witam wszystkich, dzień następny. Dlaczego dzień następny? Bo zostawiliśmy blat dębowy do wyschnięcia na całą noc. Niestety temperatura tutaj troszkę spadła w ciągu nocy. Zdecydowanie było chłodniej jak dwadzieścia stopni, dlatego to schnie słabiej. Możemy dotknąć. Ok, nic nam się nie klei. Jest ok. Ale zapach oleju jeszcze jest. Musi to doschnąć. Natomiast efekty są imponujące. Zresztą widać wszystko, jak to drewno wygląda, jak mebel z drewna yy, dębowego zaolejowany pięknie wygląda. Możemy to sobie szybko porównać, jaka jest różnica. Proszę. Tutaj mamy dęba lakierowanego, tu olejowanego. Jedno i drugie wygląda szlachetnie, ale drewno zaolejowane śmieje się do nas. Ma żywe, prawdziwe kolory. To jest całe piękno mebli z litego drewna. To są... Nawet nie ma co mówić, dlaczego to są zalety, bo to po prostu widać od razu.
Tak więc możemy uznać, że nasza ciężka praca zostaje w tym momencie zakończona. Dodam tylko jeszcze, że my to olejowaliśmy raz. Dlaczego raz? I dlaczego raz wystarczyło? Dlatego, że ten mebel już był wcześniej olejowany, my go po prostu odświeżaliśmy. Natomiast jeżeli będziecie olejować świeże drewno, najprawdopodobniej będziecie musieli zrobić to dwa razy. Jeżeli drewno było bardzo zniszczone, prawdopodobnie tak samo. W naszym przypadku wystarczyło raz. Jeżeli macie jakieś pytania, jak to robić, jaka jest technika, cokolwiek, śmiało piszcie pod naszym filmikiem. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Pozdrawiam.